Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym przeglądzie ogłoszeń na kanale Auto Pomoc przed zakupem. W dzisiejszym odcinku, zgodnie z prośbą jednego z widzów w komentarzu pod poprzednim przeglądem ogłoszeń, dzisiaj szukamy autka za 30 tysięcy złotych. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od kwestii, co najczęściej kupujemy za 30 tysięcy złotych. I tutaj jednoznacznie za trzy dyszki najczęściej nasi klienci pytają o hatchbacki, zarówno te z segmentu B, czyli bardziej segment miejski, jak i segment C, czyli auta tak zwane kompaktowe. Zdarzają się również zapytania o minivany w tym budżecie, więc na tym się skupimy. Oczywiście pytacie także o SUV-y za 30 tysięcy i tutaj temat jest niezwykle trudny i zawsze mówię, że znacznie lepsze auto kupimy, jeżeli odpuścimy sobie kryterium SUV-a. Więc dzisiaj również odpuśćmy sobie SUV-y. Zobaczmy, co wśród aut miejskich, kompaktów i minivanów za trzy dyszki mniej więcej możemy znaleźć. Wybierzmy sobie również, gdzie dzisiaj? No, wybierzmy sobie Gdańsk. Może coś fajnego, Gdańsk plus, nie wiem, 150 km znajdziemy. Może ktoś z Was będzie zainteresowany sprawdzeniem. I wybierzmy sobie co? Benzynka? Diesel? Benzynka. <laughs> Benzynka. Dobrze. I już widzę coś, co mnie interesuje i nie jest to Opel. <laughs> Dacia Sandero Stepway. Słuchajcie, no jak nie oglądacie od wczoraj tego kanału, to wiecie, że lubimy silniki 0,9. Tutaj widzę pierwszy właściciel, polski salon z Jastrzębiej Góry autko. No jeżeli chodzi o relację ceny do rocznika, to zawsze mówię, że Daćki Sandero są naprawdę tutaj dobrym wyborem. 0,9 jest w miarę bezawaryjny, bardzo mało pali, dość dobrze jeździ, kultura pracy średnia, no ale cóż, no. Tutaj coś się działo z przodu, już widać po zdjęciu, że tutaj coś nie... Tutaj, no, ktoś z fantazją tutaj jeździł, ale auto niby bezwypadkowe. Tutaj jak najbardziej Dacią Sandero z tego rocznika, z tym silnikiem byłbym zainteresowany. Podobnie zresztą jak z Civiciem. <laughs> Chociaż za 28 tysięcy rocznik 12, czyli to jest generacja 9, no to słuchajcie, obawiałbym się trochę korozji. Dlatego, że no gdzieś za okolice trzech dyszek czasami mamy problem kupić nawet poprzednią generację Civica, czyli UFO popularne, co dopiero generację dziewiątą. Tutaj obawiałbym się, że auto może mieć korozję.
Jak każda Honda, każdy Civic, ale no w tej cenie, słuchajcie, dałbym mu szansę. Na obronę tego samochodu powiedział, znaczy na obronę, na uzasadnienie ceny. Silnik 1.4 jest za słaby do tego samochodu, naprawdę kiepsko to jeździ, ale się nie psuje. Ale rdzewieje. No ale niemniej za około 3 dyszki Hondy Civic jak najbardziej kupujemy. Słuchajcie, najczęściej UFO, w dobrym stanie, z małą ilością rdzy bądź bez rdzy, z silnikami 1.8. Jest to budżet gdzieś tam również na w miarę gdzieś tam początek przyzwoitości egzemplarzy dziewiątej generacji. Nie rozumiem, co brak turbiny ma do braku wypalania filtra cząstek stałych. Ale auto stoi na stogach, więc jest bardzo blisko nas. Dlaczego nie? Akceptuję Hondę. Idźmy dalej. 1.6 GDI, tak jak już mówiliśmy, bardzo często w Ceedzie, w i30 raczej nie. Silniki 1.4 wolno ssące na wielopunktowym wtrysku oraz 1.6 MPI 125 koni w Hyundaiu i30 jak najbardziej. Silniki GDI w tym budżecie raczej bym sobie odpuścił. 1.0 EcoBoost nie. Zafira. Problem z Zafirą jest taki, że to jest naprawdę bardzo praktyczne auto i świetna opcja dla rodziny. Mój wewnętrzny duch walki z Oplem <laughs> nie pozwala mi Wam z czystym sercem polecić tego samochodu. Żebym powiedział coś na obronę swojego punktu widzenia. Słuchajcie, to się nie starzeje dobrze. Te silniki, no nie wiem, 1.4 turbo w tym przypadku, zdarzają się problemy, zdarzają się remonty tych silników, zdarza się, że biorą olej. Nie wiem, kurde, no Zafira jest fajnym autem jako takim, jeżeli chodzi o praktyczność dla rodziny, ale z tymi benzynami z Opla to ja mam naprawdę, no nie polecę tego z czystym sercem. I cóż mogę Wam powiedzieć, no. Słuchajcie, C4 Picasso jest super, ale za 3 dyszki trudno jest to kupić. My polecamy dieselki 1.620. No i tyle. Clio jak najbardziej często kupujemy za około 30 tysięcy. Tak, 0,9 TCE lub 1,2 75 koni. Bardzo częsty wybór za 3 dyszki w segmencie B, jeżeli chodzi o furki polecane przez nas. 1.0 MPI jak najbardziej tak. Jak najbardziej grupa Volkswagena, czyli Ibiza, Fabia, Polo 1.0 MPI w tym budżecie, jak najbardziej tak. Uwaga na fabki po Uberach, po taksówkach z cofniętymi licznikami, kombinowane, cudowane i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj Ibiza z polskiego salonu, ja byłbym na tak. Kia Rio.
Lubię Kia Rio, lubię silnik 1.4. Cóż mogę Wam powiedzieć? Bogata wersja wyposażenia. Również jest to bardzo popularny wybór w okolicach 30 tysięcy u nas, jeżeli chodzi o samochody polecane przez Autopomoc. Mogę Wam również powiedzieć, że jeszcze nie jest wystawiona, ale nasza klientka, która kupiła z naszą pomocą Kia Rio i której test na tym kanale był, gdzieś tutaj Justa <laughs> wrzuci Wam link. Czerwona kijanka 1.4 z 19 roku jest na sprzedaż, więc jeżeli byście byli zainteresowani, to piszcie do nas maile, a damy Wam więcej informacji. Duster. To nie minivan. Chociaż Duster z 20 roku za 35 tysięcy, to o co tu chodzi? Coś. No jak? Poważnie za 35 koła? Gdzie jest haczyk? Gdzie jest haczyk? A, tu jest. No jest jakiś haczyk. No. Skontroluj układ wydechowy, świeci się czek. Można zapytać. Dlaczego nie? Cena rewelka. Auris. Auris również, tak, polecamy. Wiecie, no w Toyocie prędzej koło Wam odpadnie niż silnik się popsuje. Trzymają wartość przepotężnie te Toyotki. No non-stop gdzieś tam się nam trafiają właśnie Corolla, Aurisy za około 30 tysięcy z roczników 11-12. Dobre to jest, tylko naprawdę uważajcie od spodu na korozję. Tak naprawdę jeżeli to nadaje się do konserwacji albo nie jest mocno zgnite, samochód garażowany, 85 tysięcy przebiegu, to nie powinno być złe, to powinno być dość dobre nawet od spodu. W 24 roku zrobiona konserwacja podwozia. Pytanie, jak zrobiona? Czy było dobrze wyczyszczone to podwozie najpierw przed położeniem konserwy? Czy było po prostu napsikane na lewo i prawo? Dałbym szansę. Jeżeli ktoś chce mieć święty spokój, to Toyoty są zawsze, prawie zawsze. Są silniki w Toyotach, których nie polecamy, ale prawie zawsze są dobrym wyborem, a na pewno z silnikiem 1.6 takim są. 1.0 EcoBoost nie, 0.9 TCE już mówiłem, jak najbardziej tak. Leon za 35. No z silnikiem 1.2 TSI coś się powinno znaleźć. Generalnie lubimy Seata Leona i polecamy go bardzo często z silnikiem 1.4 TSI na pasku rozrządu EA211, tak, w generacji trzeciej Seata Leona taki silnik występuje. Natomiast za 35 nie kupimy w dobrym stanie silnika 1.4, 1.2 raczej tak, można próbować, to nie wygląda generalnie źle. Jeżeli akceptujecie niższą moc, to Leon 1.2 TSI gdzieś pomiędzy 3 a 4 dyszki powinien być do kupienia. PureTech, nie PureTech, Opel 1.2 TSI, tutaj 85-konna wersja na łańcuchu rozrządu, tej nie polecamy. 1.6 EcoBoost, 1.6 benzyna w BMW też nie. Fieścinka w automacie. A nie, to będzie z PowerShiftem. Jest PowerShift.
No i teraz pytanie, bo 17 rocznik to ona może mieć już Power Shifta drugiej generacji. I wówczas byłbym takim samochodem zainteresowany. Jeżeli to jest pierwszy Power Shift, to nie byłbym tym zainteresowany. Nie umiem Wam powiedzieć, co to będzie, tak? W 17 roku w Focusach, w Mondziakach, w S-Maxach był już klepany drugi Power Shift, więc idąc tym tropem tutaj również powinien on być, ale jeżeli to jest pierwsza generacja, czyli ta, w której sprzęgło razem z kołem dwumasowym są zamknięte wewnątrz skrzyni, tej generacji nie chcemy. Polo 1.2 TSI 90 koni, to jest ten sam silnik, który mówiłem w Leonie. On na pasku rozrządu miał 90 albo 110 koni, na łańcuchu miał 85 lub 105. Warto na to zwracać uwagę. Yariska jak najbardziej jest samochodem, znowu, którym często kupujemy, jak w każdej Toyocie. Rdza, rdza i jeszcze raz rdza. Natomiast warto wspomnieć, że Yariski statystycznie z naszego doświadczenia wynika, że rdzewieją bardziej niż Aurisy, czy Corolle, czy Avensisy. Warto uważać, natomiast za 27 koła, 12 rocznik, no widzicie, jak to trzyma cenę. No, te Toyoty są niesamowite po prostu, ale znowu chcecie mieć spokój, jeżeli chodzi o silnik, nie o korozję, Yariskę można brać. Idźmy dalej, Volvo 1.6, nie, bo to chyba będzie EcoBoost, PureTech nie, Aygo będzie fajne, ale generalnie jeżeli chodzi o samochody sprawdzane przez nas w AAA Auto, to statystyka jest raczej bezlitosna i raczej mówię tutaj o ilości odrzuconych samochodów. PureTech, EcoBoost, EcoBoost nie, 0,9 TCE tak, 1.2 PureTech nie, Opel Astra pominę. Co? 25? Pewnie jakieś odstępne leasingu, bo inaczej to nie wierzę w to. A, odstępne leasingu. O! Ale Volkswagena Upa to bardzo lubię. Naprawiony po niegroźnej kolizji. Żadna z poduszek nie została uruchomiona. Na miejscu udostępnię zdjęcie sprzed kolizji. No, 23 rocznik z przebiegiem dyszka. No, ale o co tu chodzi z tą kontrolką poduszek? Tego bym chyba nie brał pod uwagę, natomiast generalnie jak najbardziej upy Skody Citigo między 20 a 30 tysięcy fajne można kupić sztuki. Kupiliśmy kiedyś za 8 czy za 9 tysięcy bardzo fajnego Citigo'a. To był jeden strzał. Nigdy nie kupiliśmy kolejnego tak taniego, dobrego Citigo'a. Wszystkie pozostałe gdzieś tam no minimum 15 tysięcy. 2 tygodnie temu bodajże kupiona ostatnia Skoda Citigo, chyba za 15 albo 16 koła, bardzo dobra sztuka. No gdzieś tak właśnie 15-20 najczęściej właśnie Citigo'y. Upy są trochę droższe. Fiesta 1.4 również jestem na tak, wziąłbym pod uwagę. W ogóle fajne są Fiesty. W którymś z poprzednich odcinków wypomnieliście mi, że nie powiedziałem o Fieście, więc mówię o Fieście. Fiesty są fajne. 1.2, nie 1.2, 1.25 silnik fajny, 1.4 silnik fajny. Tak, jak najbardziej akcept. Tutaj jeden właściciel od nowości. Przebieg fajny, auto w Gdańsku.
Jestem na tak. Sprawdzać od spodu również dlatego, że Fordy także rdzewieją. Nie aż tak bardzo oczywiście jak Toyoty i Hondy, ale należy sprawdzać. Rapidy również, tak. Za 30-35 tysięcy trafia nam się ostatnio również trochę Rapidów. Silniki 1.2 TSI na pasku rozrządu, 1.0 TSI, również bardzo dobry silnik, bardzo go polecamy. Silnik 1.4 na pasku w Rapidzie w tym budżecie raczej nie do dostania. A jeżeli chcecie już SUV-a za 30 tysięcy, to może SX4. Tylko znowu, auto z Japonii, od spodu sprawdzamy korozję koniecznie, bo różnie bywa. Pamiętajcie o tym. Natomiast jeżeli chcecie coś podwyższonego do miasta, SX4 byłby dobrą tutaj propozycją. Ani jednej nie widzę Meganki 1.6, a lubimy je w budżecie 30 tysięcy. Megane trzeciej generacji, 1.6 benzynka. Nie widzę ani jednej. Trafiają nam się Hyundai, tak, Hyundaiem oprócz i30, i i20, i X20 również dobra propozycja. Tak samo wśród Kii, Kia Rio, Kia Venga, Kia Ceed. W tym budżecie jak najbardziej kupujemy, bierzemy pod uwagę. Zobaczmy sobie jeszcze jedną stronę ogłoszeń. Clio mówiliśmy, Mini Coopera z 1.6 benzyną dla siebie bym nie kupił, tym bardziej z benzyną uturbioną, chociaż jeździ to fenomenalnie, ale jeżeli jeździ, a nie stoi na lawecie albo w warsztacie, niestety. Ale jako funcar z ogarniętym silnikiem Mini Cooper S z tych lat, no kurde, petarda. Petarda, ale to jest naprawdę samochód dla entuzjasty, który wie, co kupuje. A co tam, pokażę Wam Opla, żebyście nie marudzili mi potem w komentarzach. Proszę bardzo, polski salon, drugi właściciel, nowe opony wielosezonowe, garażowany bezwypadkowy. No cóż, w tym budżecie widzieliście Yarisa z 12 roku albo Opla z 16. No jeśli chcecie. Proszę bardzo, chcieliście Ople, pisaliście o Oplach, macie Opla. Fabka 1.2 TSI, ten sam silnik, co mówiłem już wcześniej. Alfa Romeo Giulietta, wiadomo, 1.4 turbo, 120 koni, polecany przeze mnie silnik. Ale ostatnio kilka sztuk dla klientki sprawdzaliśmy w budżecie 30-40 tysięcy i powiem Wam, że kiepskie. Kiepskie egzemplarze się trafiały, trudno było cokolwiek wybrać. Jutro sprawdzam dla klientki kolejną taką Alfunię. Jak będziecie oglądać ten odcinek, to już będę po sprawdzeniu. To może Wam napiszę w komentarzu, czy kupiłem, czy nie. W miarę nam się powtarzają te samochody, więc, że tak powiem, podsumujmy sobie. Za 3 dyszki w Autopomocy kupujemy wśród aut miejskich Clio, Rio i20, Yaris, Sandero. Wśród kompaktów Meganki, Civiki, Aurisy.
I 30 Ceedy. Mało tych minivanów było. Jeżeli chodzi o te minivany, no to za trzy dyszki gdzieś tam zaczynamy patrzeć na sceniki. 1.6 benzynka. Toyoty Verso, ale uwaga na korozję. Fordy C-Maxy 1.6 benzynka również się trafiają. I to by chyba było na tyle. Jeżeli o czymś zapomniałem, dajcie znać w komentarzu. A tymczasem żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku.